Mówię do wszystkich, mamy godzinę opóźnienia. Nikt nie wie, co robimy, słuchajcie.
Jak to nie wiemy? Ja mówiliśmy w początku, że robimy bliski Marty.
No właśnie, ja słyszę po prostu, że zbliżamy się do ujęcia, Sebastian się pyta, co robimy.
Ja mówię to na radiu. Zawsze co robimy.
To błagam.
Aniu, czy ty mnie słyszysz może? Sebastian mówi? No nie, mam pewne obawy.
No dobra, ale to możemy przy kamerze obejrzeć.
A my wtedy trzymamy Martę, czy trzymamy samochód? Ktoś nam coś powie?